A oto Bowser, król ludu Kupa!
Otworzyć bramę!
Teraz! To ledwie przedsmak naszej potęgi. Poddajecie się?
<laughs> Nie szczególnie. Nareszcie ją znalazłem i nikt mnie nie powstrzyma!
Matko, co to za miejsce?
Jak dotkniesz tego grzyba, to umrzesz! O, przepraszam, <laughs> ten akurat jest niegroźny. No chodź, Mario!
Grzybowe Królestwo zostanie uratowane!
Super Mario Bros. Film. Wkrótce w kinach.